W opanowaniu kryzysowej sytuacji lub ograniczeniu skutków wypadku może nam pomóc tak banalna rzecz jak właściwa pozycja za kierownicą. Powinno się pamiętać o kilku rzeczach, które należy wykonać przed każdą jazdą, zwłaszcza w samochodzie, w którym siedzimy po raz pierwszy lub które przed nami prowadził ktoś inny. Pierwsza rzecz po wejściu do samochodu to ustawienie odległości fotela od kierownicy. Fotel należy przesunąć tak, aby przy wciśniętym sprzęgle noga była lekko zgięta. Wykluczone jest wyciąganie się do pedału. Udo nie powinno wciskać się w fotel. Następnie należy ustawić wysokość. Ta powinna być taka, aby nad głową zawsze mieć przestrzeń odpowiadającą przynajmniej szerokości otwartej dłoni. Następnie czas na regulację oparcia. Powinno być nieco pochylone, aby plecy były wyprostowane. Odciąża się w ten sposób kręgosłup i można całym ciałem oprzeć się o fotel.
Zejména mladí řidiči mají snahu ve vozidle co nejvíc ležet. Ovšem připravují se tak o stabilitu jejich těla, které putuje ze strany na stranu.
Kierowcy często zapominają o ustawieniu wysokości i odległości kierownicy. Kładziemy dłonie na kierownicy i ustawiamy ją tak, aby nadgarstki jej dotykały, a łokcie były lekko zgięte. Poprawne ułożenie rąk to pozycja za dziesięć trzecia. Dla wzmocnienia chwytu należy objąć kierownicę kciukiem, tworząc pełny chwyt.
Volant zásadně držíme oběma rukama. Řidiči mají zlozvyk ho držet jednou rukou, druhou mít na řadicí páce. Neměli bychom ho držet ani rukama příliš u sebe, jsou to všechno věci, které omezují naše manévrovací schopnosti.
Bardzo ważnym elementem bezpieczeństwa jest oparcie głowy. W przypadku zderzenia chroni kręgosłup, zwłaszcza w odcinku szyjnym. Oparcie głowy funkcjonuje poprawnie, jeżeli zostanie wysunięte do wysokości wierzchołka głowy. Jeżeli oparcie jest zbyt nisko, głowa może wygiąć się do tyłu i jeszcze bardziej nam zaszkodzić. W żadnym przypadku nie możemy zapomnieć o najważniejszym – pasach bezpieczeństwa.
Můžeme mít vozidlo vybavené různými bezpečnostními prvky, ale pokud pás není zapnutý, jsou nám vlastně k ničemu. Nepřipoutané nás může airbag i zabít.
Używajcie pasów zawsze, nawet przy jeździe na krótkie odległości. Tego samego wymagajcie od wszystkich osób, które wieziecie.
Jeden nepřipoutaný spolucestující může pozabíjet ty ostatní.
Zawsze należy zapinać pasy w taki sposób, aby nie było luzu. Dolna część pasa powinna zawsze prowadzić jak najniżej, a część piersiowa z kolei jak najwyżej, jednak nie na tyle, aby prowadzić przez szyję. Wszystko, co pokazaliśmy, należy wykonać przed rozpoczęciem jazdy. Zignorowanie tego to sprowadzenie niebezpieczeństwa nie tylko na siebie, ale i na otoczenie.